W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jakich narzędzi używam ja do budowania domku szkieletowego. Czy są nam te narzędzia potrzebne i które ja preferuję. Narzędziem, które na co dzień używam, pokażę Wam wkrętareczkę. Zobaczcie, ona już jest wysłużona, ale jest niezawodna. Mamy tutaj baterię pięć amperogodzin, to bateria fajnie trzymie. Może tak przejdę tutaj po kolei. Drugą rzeczą jest kolejna wkrętarka, chociaż ona ma taki udar i tutaj jeśli wkręcamy wkręty troszeczkę dłuższe, wyśmienicie sobie radzi, jest bardzo mocna, więc jak najbardziej. I tutaj te dwie wkrętareczki bardzo polecam. Może są troszeczkę delikatnie droższe niż inne marki, czyli jak powiedzmy Makita. Kolejnym narzędziem, który nawet w miarę często używam przy domkach szkieletowych, jest taki Fein. Polecam, też jest z firmy Dewalt. Jedną z kolejnych narzędzi, które bardzo często używamy, mamy tu pilarkę na baterię, też z firmy Dewalt, ale zobaczcie sobie, tutaj już mamy baterię nieco większą, bo już jest sześć amperogodziny, także naprawdę już jest fajna ta bateria, dosyć długo trzyma. No i można takie deseczki jakieś dociąć, czyli obitki, jak robimy na zewnątrz. Tutaj w tym sobie poradzi bez problemu. Kolejną rzeczą, która jest bardzo ważna i używamy go bardzo często, jest to niwelator obrotowy z firmy Hilti. Ja prywatnie u siebie mam z firmy Nivel w Polsce. Bardzo fajnie się sprawdza ten model, niezawodny jest, służy już nam bardzo długo i naprawdę to jest taka, można powiedzieć, podstawa. Jeśli chcecie coś wymierzyć, wypoziomować fundamenty, ściany, strop, bardzo przydatna rzecz, także dosyć, dosyć polecam to. Nie musi być Hilti, to jest droga, droga zabawka, można powiedzieć. Kolejną rzeczą, którą używamy, jest pistolet, też z firmy Dewalt. To jest pistolet do papniaków. Na baterię wkładamy sobie na, na takie rolce te, te gwoździe i jak jesteśmy na dachu, czyli robimy krycie papą, cokolwiek związane z, z gwozdkami takimi małymi, przybijamy to, bardzo fajnie chodzi. Baterie są tutaj troszeczkę mniejsze, wystarczające, bo dwa amperogodzinne. Taka malutka bateria daje sobie bez problemu radę. Kolejnym, o, kolejnym takim, można powiedzieć, narzędziem jest laser krzyżowy, ale też, co bardzo ważne jest w przydomkach, przy ścianach jak robimy, jest punktowy, czyli jak go sobie załączymy, on nam pokazuje tutaj na dole punkcik. Bardzo ułatwia to przenoszenie pionów, poziomów.
Więc my używamy z firmy Hilti, tak jak zauważyliście, że tu jest sporawo Hilti, chociaż też mamy Makitę, nie powiem, że nie mamy, bo mamy Makitę też tutaj, ale akurat w to się zapatrujemy. Czy jest to nam potrzebne z Hilty czy z Dewalda do wybudowania takiego domku szkieletowego? Myślę, że nie, że ja na przykład mam osobiście dużo z Makity i bez problemu sobie spokojnie daję radę. Tylko co jest najważniejsze, trzeba dbać o narzędzia. No tutaj jeszcze narzędzia są już dosyć, widać, że używane i mają po kilkanaście lat, także to nie jest tak, że to są nowe, nie mamy nowych narzędzi, bo używamy je na co dzień. E, najważniejszą rzeczą, którą e, po, powiem, w okresie zimowym wszystkie narzędzia, które właśnie mają baterie, e, zawsze zanosimy je do cieple, ciepłego pomieszczenia, żeby nie stały nam w aucie zimą, bo bardzo szybko te baterie nam wtedy e, mogą się no praktycznie skończyć, już nie będą trzymały tak jak wcześniej zakupowaliśmy. Więc co roku zimą, zimową porą z pracy jak kończę, a mam jakieś narzędzia, to biorę i do siebie, tak żeby po prostu były w cieplejszym pomieszczeniu. Kolejną taką fajną rzeczą jest, to jest gwoździarka. Gwoździarka z firmy Senco na gaz, czyli odeszliśmy w ogóle od kompresora, od właśnie węża, no żeby na tym rusztowaniu nam za bardzo to nie przeszkadzało, więc ułatwiamy sobie to w ten sposób, żeby nas, żebyśmy my mogli troszeczkę jednak sprawniej pracować i po tego są, od tego są te narzędzia. Teraz może pokażę kolejne takie narzędzie, które też używamy. Jest to stojak do karton gipsu. Ja już go wcześniej pokazywałem. Bardzo prosty. Chciałem go zobaczyć, czy można go zakupić w Polsce. Są. Bardzo stabilny jest. To jest jego wielkim plusem. Minusem jest, że nie da się go dać na, na bok, żeby włożyć samemu płytę, położyć na ten stojak. To jest jego jednym minusem. Kolejnym narzędziem, który bardzo często używamy, praktycznie dzień w dzień, to jest ukośnica. Ukośnica z firmy też chyba Dewalt, tak, z firmy Dewalt jest. Używamy ją na co dzień i robi niesamowitą pracę, bo wszystki materiał, który przyjeżdża, dostajemy właśnie w, w paletach i my tniemy to na miejscu. Wszystkie stopy, wszystkie różne e, rzeczy związane z konstrukcją. E, oczywiście jak jest wieźba, no to wtedy bierzemy e, powiedzmy jakąś pilarkę, ale już troszeczkę większą, która ma tarczę dużo większą i tą używamy. I takim dodatkiem jest jakieś takie, można powiedzieć, lampy, które potrzebujemy. No, bez radyjka się też nie obędziemy. Musi być radio włączone, żeby nam troszeczkę te uprzyjemnić tą pracę. Więc e, takich ja narzędzi używam. Czy je preferuję? E, Spokojnie, e, spokojnie wystarczą tańsze. Myślę, że taką zamiennikiem tańszym jest i dosyć bardzo fajnym jest Makita. Ja też często właśnie Makity trzymam piłę stołową z Makity. My tu też akurat używamy piłę stołową z Makity i sobie bez, bez jakichś problemów większych radzi przy cięciu takich kantówek pięć na pięć. Be, naprawdę jest dosyć fajnie i się sprawuje. Te narzędzia, które tutaj widzicie, wystarczą śmiało, śmiało, żebyś, żeby postawić budynek, szkieletowy dom, czy garaż, czy wiatę. Nawet nie potrzebujemy tyle narzędzi. Ja u siebie stawiałem garaż, to, to miałem tylko, powiem szczerze, pilarkę, bo pilarką dużo docinałem, wkrętarkę miałem i niwelator, ale krzy, krzyżowy miałem, bo już nie, czyli laser, a tego niwelatora nie miałem. Dopiero później udało mi się go zakupić. Także bez problemu sobie poradzimy, bez takich narzędzi, więc nie jest to mitem, że musimy mieć tyle narzędzi, żeby postawić cokolwiek, ale narzędzia nam pomagają w pracy i to jest na pewno, czym mamy te narzędzia lepsze, czym bardziej o nim dbamy, to sobie ułatwiamy tą pracę i to chyba wszyscy wiedzą, którzy wykonują jakąś czynność związaną z narzędziami użytku. Oczywiście jakaś taka skrzyneczka z jakimiś narzędziami drobnymi, okulary, takie bzdety. To są takie mniejsze drobnostki, które nawet nie chcę wspominać, bo to jest oczywiste, czy to jakaś łata, poziomica. To jest na codziennym użytku. No i tyle, kochani, tyle co mogę Wam powiedzieć. Tych narzędzi akurat my, ja używam tutaj w firmie, w Polsce troszeczkę mam inną markę, tańszą, bo nie potrzebuję aż tyle. Tutaj jest, wykonujemy już tą pracę profesjonalnie na co dzień, więc jest to troszeczkę ten sprzęt inny. Wydaje mi się, że naj taką lepszą marką, a i, i prawdopodobnie też najdroższą, to jest Milwaukee i Festool, ale to tutaj już na te marki to już naprawdę mało kogo stać. Jeśli byśmy mieli kupić wszystko z Milwaukee, z Festoola, czy odkurzacz, czy tak dalej, czy jakąś szlifierkę do podłogi, no to byśmy zapłacili grube pieniążki, a to tylko sobie mogą pozwolić osoby, które mają działalność, wrzucą to w koszta, na pewno im to się zwróci. Nie przedłużając, wszystkich serdecznie pozdrawiam i do usłyszenia.